Quantic Dream to jeden z moich ulubionych deweloperów, a David Cage, czyli szef tego studia, pokazał zupełnie inne spojrzenie na gry wideo i na styl opowiadania w grach historii. Od mało znanego Omikrona przez genialnego Fahrenheita, jeszcze lepszy Heavy Rain, troszkę słabsze Beyond oraz świetne Detroit. Byłem zachwycony wszystkim, co Quantic Dream przynosi nam i w co będę mógł zagrać. Dlatego na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy pojawiła się informacja, że Quantic Dream zostało wykupione przez chińskiego dewelopera gier mobilnych NetEase, trochę mój świat legł w gruzach, ale już za chwilę zobaczycie zwiastun najnowszej gry produkowanej przez Quantic Dream i myślę, że nasze obawy powinny zostać rozwiane. Sami zobaczcie Quantic Dream i Star Wars Eclipse. Z wiadomych względów nie mogę wam pokazać tego trailera na całym ekranie, ale link do niego znajdziecie w opisie tego odcinka. Obejrzyjmy to razem. Wiem, że trochę w mniejszym okienku, ale sami zobaczcie. Od pierwszych sekund uderza mnie niesamowity klimat, mroczny klimat, którego dawno nie widzieliśmy w świecie Gwiezdnych Wojen, zwłaszcza w ostatnich trzech filmach, które składają się na całość Gwiezdnych Wojen. Klimat bardzo przypomina mi ostatnie wielkie filmy kinowe, takie jak Dune oraz Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć, reżyserii Denisa Villeneuve i może on tu coś maczał palce, albo bardzo się po prostu Quantic Dream na nim wzorowało, bo naprawdę ten klimat tutaj wycieka. W tym momencie ja pomyślałem, że to jest film, ale po chwili dopiero zorientowałem się, że to jest na silniku gry filmik zrobiony. Jeśli chodzi o gameplay, to samego gameplayu nie zobaczyliśmy, ale ta muzyka, ten klimat, ten rozmach Gwiezdnych Wojen. Mamy Jodę przez chwilę, ale mamy i sceny na ziemi oraz w kosmosie. To wszystko naprawdę wygląda tak, że moja głowa jest w stanie eksplodować. Jeszcze raz to powtórzę, świetna muzyka, świetna oprawa graficzna, piękne walki na miecze świetlne, samoloty, wiele światów. Co ja mogę więcej powiedzieć? No, tak jak powiedziałem, samego gameplayu nie widzieliśmy i nie widzimy, ale znając gry Quantic Dream, to myślę, że to będzie podobna mechanika grania, więc bardziej ta gra będzie skupiona na opowieści niż na jakimś action R P G, czy po prostu na jakiejś walce, ale klimat i fabuła myślę, że będzie tutaj cudowna. Bardzo się cieszę, że Disney i Lucasfilm, czyli właściciele serii Gwiezdnych Wojen, czy praw do świata Gwiezdnych Wojen, zaufali Davidowi Cage'owi i Quantic Dream i powierzyli w ich ręce kolejny wielki, mam nadzieję, że w kanonie Gwiezdnych Wojen, e, wielką opowieść. A ten pan przypomina trochę Lorda Voldemorta z Harry'ego Pottera, czy tylko mi?
Co to za postać na koniec? O co we wszystkim chodzi? No na to będziemy musieli poczekać, aż ta gra będzie miała swoją premierę. Niestety, tak jak powiedziałem, jeszcze raz to powtórzę. Nie zobaczyliśmy gameplayu, nie znamy daty premiery, ale ja się jaram jak turecki dywan, bo moja ulubiona, mój jeden z ulubionych światów, czyli Gwiezdne Wojny, mój ulubiony deweloper Quantic Dream, którego niedawno pogrzebałem, wychodzą z cienia, wychodzą z podziemi i prezentują nam Star Wars Eclipse. I ja bardzo już chcę, żeby ta gra trafiła w moje ręce. Dajcie koniecznie znać, co wy o tym myślicie. Mam nadzieję, że jesteście podekscytowani tak samo jak ja. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!